Szanowni Państwo, a teraz wracamy do tematu współpracy i o współpracy makroregionu karpackiego pan Dawid Lasek, prezes Stowarzyszenia Euroregion Karpacki.
Panie Marszałku, Szanowni Państwo, Panie, Panowie. Ja wzorem Pani Starosty postaram się słowem namalować ten obraz. Państwo widzieliście tu mapy Karpat i właściwie jeżeli mówimy o makroregionie, to właściwie jest to równoznaczne z tym geograficznym obszarem masywu karpackiego. Warto zacząć też od takiej krótkiej, nawet nie autorskiej, ale obiektywnej analizy tego, w jakiej kondycji są te Karpaty jako ten makroregion. E, otóż e, powtórzę to, co mówiłem od lat, bo to jest taka melodia, nie powiem żałobna, ale może nie brzmi zbyt radośnie. Karpaty nie mają strategii makroregionalnej. To jest rzeczywiście e, pewien deficyt. E, są prace nad tą strategią, tak? Jest koncepcja, rzeczywiście tu trzeba przyznać, że e, te próby ruszyły, gdy kilka lat temu rząd polski się tym zainteresował. E, na razie spełzło to na niczym, ale oczywiście strategie makroregionalne mogą powstawać w każdej chwili, oczywiście pod pewnymi warunkami. Tutaj warto pamiętać, że to nie jest tylko i wyłącznie li kwestia woli jakiegoś poszczególnego państwa, czy jedynego państwa, bo trzeba zbudować koalicję. Po prostu wszystkie państwa karpackie muszą mówić w tej sprawie jednym głosem. Tak nie jest. Druga sprawa, która też jest bardzo dużym brakiem, to jest brak programu operacyjnego. Jak Państwo patrzycie, może szerzej nawet, na mapę Unii Europejskiej, to są tak zwane programy transgraniczne czy terytorialne, które obejmują właściwie każde miejsce na mapie Europy, szczególnie obszary przygraniczne. I tutaj też, co dziwi, nie ma programu dla Karpat. Jest program dla Alp, który działa od lat osiemdziesiątych ubiegłego stulecia. A pamiętajcie Państwo, że Alpy to jest obszar, czy program obejmuje regiony takie jak Bawaria, Rhône-Alpes-Auvergne czy Szwajcaria. To są motory gospodarcze Europy z P K B większym niż, niż Polska czy Słowacja. Więc to jest oczywiście trudne do zrozumienia. A z drugiej strony, jak popatrzycie Państwo na Karpaty, to przecież tutaj są N T S-y dwójki, te jednostki statystyczne regionalne, które są na końcu. W ostatnim wszystkie regiony z tej nowej Europy karpackiej to jest ostatnia dwudziestka Eurostatu, czyli te listy sił gospodarczej czy społeczno-gospodarczej regionów karpackich. To jest, to jest też fakt. Proszę Państwa, z jedynym takim rozwiązaniem, powiedzmy, prawnym, które obejmuje całe Karpaty, jest tak zwana Konwencja Karpacka, Konwencja o ochronie i zrównoważonym rozwoju Karpat. Ona ma dwadzieścia lat, dziesięć lat jest młodsza od Euroregionu Karpackiego, który reprezentuję, ale to też jest format oczywiście traktatowy, jest to umowa międzynarodowa, ona musiała być przygotowana, ratyfikowana, uzgodniona. Zresztą w Kijowie chyba, zdaje się, była podjęta decyzja wspólna o, o podpisaniu tej umowy, czy uruchomieniu tej, tej właśnie konwencji. I ona ma bardziej charakter taki parasolowy, to znaczy w ramach tego odbywają się rozmowy. Żyje takim trzyletnim cyklem, znaczy co trzy lata odbywają się tak zwane konferencje stron krajowych, podejmowane są jakieś kierunkowe uchwały, uzupełniane są protokoły e, takie dziedzinowe, jak na przykład do spraw turystyki zrównoważonej, transportu, czy, czy też ochrony, e, ochrony, ochrony lasów. Także to jest, proszę Państwa, wydaje mi się, pełny katalog tego, co w Karpatach dzisiaj możemy dostrzec. Dlatego ważne są według mnie te wszystkie inicjatywy, które dzieją się poza tymi sferami europejskimi, czy też międzynarodowymi. Stąd też ja powiem teraz dwa słowa może o tym, jak w tej sytuacji zachowuje się Euroregion Karpacki, który mam przyjemność reprezentować. Otóż my mamy aspiracje, żeby rzeczywiście tworzyć tą podstawową strukturę współpracy w Karpatach. W ciągu najbliższych lat chcemy zbudować wielką sieć współpracy. Warto podkreślić to, że od dwóch lat jesteśmy ciałem międzynarodowym, znaczy ze stowarzyszenia, które skupiało tylko samorządy polskie, jesteśmy teraz transgranicznym podmiotem prawnym i zapraszamy też zagraniczne podmioty. To jest zmiana zasadnicza, no, strategiczna i taka epokowa. Miesiąc temu przystąpiło do Euroregionu województwo preszowskie. To jest pierwszy region karpacki, który przystąpił ze Słowacji do nas i nie ostatni. W tym roku spodziewam się jeszcze minimalnie dwóch przystąpień. E, miesiąc temu też przystąpiło miasto Lewocza UNESCO. To jest wielki potencjał, że mamy właśnie zainteresowanie ze strony takich ważnych, ważnych podmiotów. No i w tą stronę będziemy szli. Na pewno na najbliższe lata, oprócz Polski, Słowacji, Węgier i Rumunii, no ta Słowacja będzie dla nas priorytetem. To też wynika z faktu, że nowy rząd słowacki bardzo popiera e, sprawę karpacką. Trzy dni temu mieliśmy wizytę wicepremiera Ryszarda Rasiego, który jest też ministrem inwestycji, rozwoju regionalnego i innowacji wraz z zastępcami. Byli u nas w Małopolsce i też tutaj na Podkarpaciu, więc rozmawialiśmy o, o tych wspólnych przedsięwzięciach. trzynastego września otwieramy biuro w Bardejowie. Tam też będziemy podpisywać deklarację dotyczącą transgranicznego obszaru funkcjonalnego bez, Beskid Niski, więc już ruszamy pełną parą. Mamy dofinansowanie ze strony programu Interreg Central Europe. Tych obszarów transgranicznych funkcjonalnych, które będą takimi naszymi laboratoriami rozwoju, jest trzy w tym momencie. Jest to Kremenaros, czyli Krzemieniec. Tutaj zredukowaliśmy z niezależnych od nas przyczyn uczestnictwo wschodniego partnera do obszaru Rusi Zakarpackiej, czyli, to, czyli obwodu zakarpackiego. A przesunęliśmy też jeden z planowanych, na, też z niezależnych od nas przyczyn, tofów na pogranicze słowacko-węgierskie. Będzie powstawał transgraniczny obszar funkcjonalny Gemer z siedzibą w Rożniawie, no i Beskid Niski z siedzibą w, w Bardejowie. Także tutaj dużo sobie obiecujemy. Myślę, że poziom świadomości jest już zbudowany, jeżeli chodzi o samorządy. To jest kwestia jest tego, żeby przygotować dobrą strategię i na bazie tej strategii tak zwane transgraniczne inwestycje terytorialne. I to jest taki wielki skrót, oczywiście nie chcę tego roz, rozszerzać. Co do, proszę Państwa, tej przestrzeni środkowoeuropejskiej, tu była mowa o Trójmorzu. Trochę żałujemy, że Trójmorze nie, wy, nie, nie wyraziło zainteresowania też jakby naszą agendą, taką rozwojem obszarów przygranicznych, czy właśnie kwestiami tymi związanymi z tworzeniem transgranicznych marek terytorialnych, ale za to weszliśmy we współpracę z Central European Initiative, to jest taka też traktatowa organizacja skupiająca kilkanaście państw europejskich, siedzibą w Trieście we Włoszech. Oni są zainteresowani, będziemy tworzyć specjalną grupę roboczą, która będzie zajmować się właśnie tymi sprawami rozwoju obszarów przygranicznych. W ogóle budujemy taką oś współpracy w oparciu o Triest, Bratysławę i Kraków. I, i myślę, że to ma wielki, wielki sens. W przyszłym roku będziemy otwierać biuro w Bratysławie Euroregionu. Myślę, że ono ze względu też na te obiektywne czynniki, jakim jest siedemdziesiąt jeden procent terytorium Karpat na, na obszarze Republiki Słowackiej, są łatwe do, do uzasadnienia. To, co Państwa może zainteresować i do czego zachęcam, to, to programy przygraniczne. My jako Euroregion jesteśmy operatorem jednego, czyli Polska-Słowacja. Tutaj można składać do nas wnioski. Niedługo uruchamiamy nabór właśnie w turystyce, więc tutaj to jest coś, co na pewno wszystkich Państwa e, będzie interesować. Do stu tysięcy euro możemy finansować różnego typu działania, pod warunkiem, że jest oczywiście ten partner zagraniczny. Natomiast dużą nowością i pewnym wyzwaniem będzie program polsko-ukraiński, bo po stronie polskiej zdecydowano, że operatorem Funduszu Małych Projektów na współpracę polsko-ukraińską będzie właśnie Euroregion Karpacki. My teraz przygotowujemy całą dokumentację i system wdrażania i od przyszłego roku, pewnie od wiosny, też Państwo będziecie mogli aplikować do nas na projekty polsko-ukraińskie do stu tysięcy euro. Tam jest dość duża kwota, bo to jest około pięć milionów euro do szybkiego, że tak powiem, zagospodarowania. Więc ci z Państwa, którzy mają e, dobre kontakty z tamtą stroną, no to zachęcam do, do jakby myślenia już o tych projektach. Jest to dość szeroka tematyka, dotyczy współpracy, a więc w wielu dziedzinach możecie Państwo wykorzystywać te swoje historyczne czy, czy zawodowe, zawodowe kontakty z partnerami ukraińskimi i przygotowywać projekty. Oczywiście będziemy się specjalnie spotykać. Mamy taki przyczółek w Przemyślu, więc on teraz nabierze jakby, Panie Marszałku, rozpędu. Będziemy tam montować i, i pracownika, będzie taki punkt informacyjny, więc też chcemy, żeby Przemyśl z oczywistych względów był taką forpocztą tego funduszu, żeby można było tam też kapitalizować, generować te pomysły i przekształcać je w, w projekty. Zachęcam tutaj Państwa bardzo gorąco. Na pewno spotkamy się na Piłsudskiego w Przemyślu, tu za pozwoleniem Pana Marszałka i, i będziemy dalej razem pracować. Jest kilka chyba takich projektów, o których chcę wspomnieć. Pierwsza wojna światowa, ważny temat, ciekawy. Będziemy też organizować, trochę przesuwaliśmy to z niezależnych też przyczyn, ale realizujemy z Włochami taki projekt łączący front włoski z frontem karpackim. Ciekawy projekt, przy którym mamy też partnerów bardzo poważnych z zachodu, na przykład osiemnastego będę miał wizytę dyrektora Muzeum z Peron z Francji, Muzeum pierwszej wojny Światowej, bardzo dobre, innowacyjne, takie topowe muzeum. Chcemy dostosowywać jakby i wykorzystać to dziedzictwo pierwszej wojny światowej do tego, żeby tworzyć z tego rozwiązania produktowe, produktowe, turystyczne. Była mowa o nauce, o kolegium Karpacu, Carpathianum, o, inny, o tej współpracy tego świata akademickiego. No, musimy budować Euroregion czy Karpaty w oparciu o wiedzę. Tutaj, proszę Państwa, oczywiście nie, nie mam prezentacji, ale często tak prowokacyjnie pokazuję, to są ciekawe dane, taką mapę siły innowacyjnej poszczególnych państw europejskich, czy nawet globalną. Jest też taki slajd pokazujący globalną. Niestety od Łaby aż po Rosję jest tutaj czarna plama. Chodzi o patenty, chodzi o wysokie technologie, chodzi o takie ośrodki rozwojowe, badawcze. My ciągle niestety mamy, mamy dużo tutaj do nadrobienia i pomimo tych wskaźników, czyli wzrostu tych osób z wyższym wykształceniem, to jest też pytanie o jakość. Ta dyskusja się od kilku miesięcy toczy, tak? Jaka jest jakość tego kształcenia i Państwo wiecie, o czym myślę. Więc tutaj warto zapewnić sobie wsparcie naukowców świata nauki. My pracujemy w formacie Rady Naukowej Euroregionu, ma siedzibę w Krakowie, przewodniczącym jest rektor Politechniki Krakowskiej, mamy też tam U J, Uniwersytet Rolniczy, więc taką dość silną grupę. Już pracujemy nad poszczególnymi takimi projektami, wdrożeniami. Każdy z wydziałów zaangażowany przygotowuje taką, taką listę działań, które można później wdrożyć w praktyce na terenie, na terenie Karpat. No właśnie, Via Carpatia, proszę Państwa, każdy, kto się wybierze z Rzeszowa do Preszowa, no jeszcze wie, że jest to w sferze marzeń. Wierzymy, że przynajmniej do tej granicy państwa, do Barwinko, będziemy mogli w godzinę piętnaście minut dojechać. Natomiast no, co zrobią Słowacy, to jest jakby już kwestia <laughs> zupełnie oddzielna. Tam niewiele brakuje. Oni zbudowali obwodnicę, piękne estakady. Jak się Państwo wybierzecie w kierunku na Koszyce, to tam się da objechać od strony Wielkiego Sarisza. To naprawdę wygląda imponująco, więc żal, że ten, kier-, że ten, ten odcinek dziewięćdziesięciu kilometrów jest ciągle w sferze dalekich planów, tak? Bo to by dużo, dużo nam, nam pomogło. Byłem też w Transylwanii niedawno, rozmawiamy o tej współpracy, no bez Rumunów ciężko sobie wyobrazić Karpaty jako całość. Oni też tak bardzo zazdrośnie tego skarbu karpackiego strzegą, dla nich hasłem promocyjnym jest Carpathian Garden, czyli ogród karpacki, więc wiedzą, że, że, że to jest ich mocna karta przetargowa i bez nich tak naprawdę w Karpatach niewiele da się politycznie, politycznie zrobić. Ja sądzę, że z takiego silvarerum przeglądu spraw to chyba, chyba wszystko. Jesteśmy do dyspozycji jako organizacja. Znajdziecie nas Państwo w Rzeszowie. Oczywiście będziemy się rozwijać, będziemy się dywersyfikować, ale to też oznacza redukcję. Już nie będziemy od wszystkiego, tylko będziemy się koncentrować na tych najważniejszych, najważniejszych działaniach. A Europa Karpat jest na pewno naczelnym, jednym z nich. I to jest rzeczywiście, ja to zawsze powtarzam, Państwo pewnie poczytujecie to za kurtuazję, ale rzeczywiście bez Europy Karpat, bez tej konferencji, bez działań pana marszałka Marka Kuchcińskiego, no ciężko by było mówić o tym e, politycznym wymiarze, czy parlamentarnym, międzyparlamentarnym sprawy karpackiej, a ta sprawa jest słuszna. Dziękuję Państwu.